Witam! W kolejnym odcinku zagrajmy w Mega Man osiem i naszym następnym przeciwnikiem będzie Swordman.
I'm Swordsman.
Przez to, że jego ognisty miecz jest przyczepiony do jego ręki, ciężko mu utrzymać równowagę. Dobry punkt – zjadliwy. Zły punkt – staroświecki. Przestarzały. Właściwie to jest outdated. Mi się wydaje, że staroświecki tutaj nieco bardziej pasowało jako tłumaczenie. Lubi szermierkę i nie lubi wadliwych mieczy. Poziom Swordmana zdecydowanie był inspirowany Indiana Jonesem. Po prostu nie jestem sobie w stanie wyobrazić, że taki pomysł na poziom po prostu jest zbyt charakterystyczny po prostu. Musimy użerać się z różnymi łamigłówkami w tej starożytnej świątyni pełnej nowoczesnych robotów. Tutaj musimy przesunąć dźwignię poprzez strzelanie w nią odpowiednią ilość razy. A tutaj szybko uciec przed tymi kolcami, bo oczywiście kolce, jak to kolce, zabijają nas na miejscu. I tak mniej więcej przez pierwszą połowę poziomu. Osobiście bardzo mi się podoba ten motyw. Starożytne ruiny wypełnione zasadzkami. Tylko właściwie to nie bardzo mam pojęcia, dlaczego ktoś mógłby się zdecydować na takie zasadzki, żeby zamontować. No ale tak już zrobili i w sumie buduje to niezłe napięcie. Tutaj koniecznie trzeba było użyć broni Cloudmana. Jako że ten poziom jest odblokowaniem po przejściu pierwszych czterech Robotmasterów, no to wtedy twórcy już wiedzieli, że broń Clownmana na pewno mamy, więc po prostu wymusili jej użycie. Jeśli na szybko nam nie przyjdzie do głowy, że musimy użyć broni Clownmana, no to niestety mamy trochę przechlapane. Jednakże to nie jest tak, że gra nam w ogóle nie sugeruje, jakiej broni mamy użyć w danej sekcji. Generalnie dana sekcja jest przygotowana pod konkretną broń. Mieliśmy taką pewną wskazówkę. Mianowicie obrazek tuż przed wejściem do tej sekcji. Więc domyślicie się, jakiej broni teraz należy użyć na podstawie tego obrazka wcześniej. Jeśli nie pamiętacie, to możecie przewinąć. Daję wam trochę czasu. Dobra, nie będę was zmuszał do ponownego <laughs> oglądania. Należy tutaj użyć broni Tengumena. Te tornado przeniesie tam ten coś, nie wiem. Właściwie to ja nie mam pojęcia, co to jest. To takie urządzenie. No żeby to poleciało do góry, należy to popchnąć tornadem. Dobra, po wciśnięciu tego przycisku połowa drzwi już będzie otwarta. Więc pozostanie jeszcze tylko druga połowa dedykowana pozostałym broniom pierwszej czwórki Robotmasterów. A potem w następnej kolejności, w sumie to według kolejności, którą sam sobie wybrałem, teraz będę wszedł do sekcji, w której trzeba użyć min. I właściwie to tutaj nie chodzi tyle o same miny, tylko co o ich umiejętność rozświetlania ciemnych pomieszczeń. Tutaj niby w tle nic nie widać, ale kiedy się przypatrzycie, zaraz po strzeleniu, można zobaczyć obrazek. Należy zapamiętać, mamy tutaj trzy pomieszczenia i musimy zapamiętać kolejność tych obrazków. Na początku może się wydawać, e, ja tutaj dam radę bez strzelania żadną bronią, co, ja nie dam rady i w sumie właściwie to dałoby radę. Nie jestem pewien, czy to jest losowane, czy może to jest stałe.
Nie jestem co do tego pewien. I tutaj należy wcisnąć te przyciski w odpowiedniej kolejności. Najpierw był żółty, potem czerwony, potem zielony i drzwi otwarte. I idziemy dalej. Osobiście nie jestem wielkim fanem tego typu sekcji, w których jest jakiś wzór i należy zapamiętać kolejność wciskania czegoś. Po prostu jakoś nie bardzo lubię, kiedy gra zmusza do zapamiętywania w sposób taki nienaturalny, nieorganiczny. W Metroidvaniach za bardzo mi to nie przeszkadza właśnie dlatego, że... Znaczy w Metroidvaniach też mi takie wzorce przeszkadzają, ale mi nie przeszkadza, jeśli gra wymaga zapamiętania czegoś w sposób właśnie taki naturalny, że na przykład rozmawialiśmy z danym N P C-em i co musimy zrobić. Na przykład stare R P G dosyć często nie miały żadnego questlogu, przez to trzeba było zapamiętać, od kogo dostaliśmy jakie zadanie, co należy zrobić i takie tam, a jeśli nie zapamiętamy, to się spytać ponownie. Takie naturalne zapamiętywanie. Natomiast takie zapamiętywanie wzorca, który zaraz potem się zapomni, bo w sumie to do czego, to nie za bardzo jestem fanem tego. Tutaj użycie lodowej broni pozwala na zamrażanie płomieni. To jest coś, co powraca z już wcześniejszych Megamanów, chyba nawet Mega Man jeden pozwalał na zamrażanie płomieni. No to ostatnie drzwi mamy otwarte, no to już możemy ruszyć do kolejnej części poziomu. Ech, może być trochę ciężko, w końcu nie ma zbyt dużo życia. Co prawda gra tutaj trochę daje życia, ale nie za dużo. To w sumie jest taka litość ze strony gry, dlatego że tutaj teraz mamy minibossa. Na całe szczęście ataki, przynajmniej w pierwszej fazie, nie są trudne do ominięcia. Za każdym razem ten boss strzela po dwie ogniste kule. Jako że są tylko te dwie, więc nie ma problemu, że jakoś się zablokujemy, że omijemy jedno, potem drugie, a potem już będziemy mieli taki pęd, że utkniemy na trzecim, nie planując. Nie, są tylko dwa strzały, więc je dosyć łatwo można ominąć. Potem pojawia się młotek, który będzie atakował te platformy na dole. Tylko musimy uważać, dlatego że możemy spaść w lawę, a lawa to chyba jest zgon na miejscu. Ale udało się dosyć szybko załatwić tego bossa, więc możemy ruszać do drugiego aktu. Drugi akt to już nie jest taki Indiana Jones, tylko zamiast tego to jest bardziej klasyczny, lawowy poziom. Żeby poruszać się po tej platformie, musimy wciskać przyciski. Wciśniemy lewy przycisk, poruszamy się w lewo, wciśniemy prawy, to poruszamy się w prawo. Tylko dobrze byłoby tym wózkiem nie wjechać prosto w tą lawę. Nie jestem pewien, czy ten strumień lawy zabija na miejscu. W sumie to jeszcze nigdy w niego nie wpadłem. Ale ominięcie go to jest dosyć proste. Za to trudniejsze jest ominięcie tego młotka, dlatego że tutaj próbuję strzelać tamtego przeciwnika. No w sumie to mogłem zeskoczyć bliżej. Tego młotka już znacie. Atakuje te platformy. Tylko tym razem nie jest przeszkadzajką podczas bossa, tylko jest przeszkadzajką podczas platformowania. E, tutaj próbowałem użyć strategii <laughs> oberwać, a potem szybko przejść, ale niestety to nie wyszło. Dobra, szybko, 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 do góry, do góry. Uff, bo jakbym nie zdążył, to wtedy niestety by mnie zgniotło, bo by ten strumień lawy wyrzucił mnie do sufitu, który jest pełen kolców, a to niestety oznacza zgon.
W sumie to mi trochę imponuje to, że praktycznie każdy poziom ma po dwa akty. To jest naprawdę niezły pomysł. I ta zmiana, że najpierw była starożytna świątynia, a teraz mamy lawę, to jakby zupełnie inny poziom i nie bardzo tutaj właśnie czuć, jakby to były dwa akty tego samego poziomu. Tylko zupełnie jakby był inny poziom. No cóż, może jakby było więcej Robotmasterów, no to wtedy by to jakoś podzielili. No, może byłoby ciekawe, jakby było na przykład szesnastu Robotmasterów i trzeba byłoby wybierać, którego trzeba pierwszego i w jakiej kolejności. <laughs> Chyba to byłoby trudniejsze niezwykle. Ale za to z drugiej strony, jeśli twórcy by się zdecydowali dać więcej poziomów Robotmasterów i więcej Robotmasterów, to później by to zbudowało większe oczekiwania co do kolejnych części. A tak, po ośmiu, zawsze po ośmiu i nikt nie oczekuje więcej. Nawet jeśli by było więcej. A są gry, w których jest więcej. Patrzę na ciebie, Mega Man Z X Advent.
I'll do my best.
Swordmana możemy atakować tylko wtedy, kiedy jest w całości. Bo niestety, kiedy właśnie tak się kręci górną połową, a dolna połowa stoi sobie w miejscu, to niestety ta dolna połowa jest niezniszczalna. To jakbym był doktorem Wilym, jakby udało mi się zrobić takie niezniszczalne nogi, to zamiast zniszczalnej góry zrobiłbym drugie takie same nogi. Dolne nogi naczepiłbym na górne nogi. I wtedy byłby niezniszczalny robot, który byłby w stanie pokonać Megamena. A tak, no, Megaman go pokonał po prostu strzelając sobie takimi wodnymi kulkami, czy co to tam jest. To nie wyglądało na bardziej groźne od zwykłego pistoletu na wodę. Chociaż technicznie rzecz biorąc, to chyba się liczy, że to był pistolet na wodę. No to ruszajmy teraz na Searchmana.
I'm Searchman, okay?
Poziom Searchmana to taka klasyczna megamanowa technodżungla. To już jest coś, co powracało dosyć często, na przykład w przypadku poziomu Woodmana z Megamana dwa albo Torchmana z jedenastki. To jest motyw, który dosyć często powraca. No bo w sumie jakby się zastanowić, to raczej dosyć ciężko wymyślać tyle oryginalnych pomysłów na poziomy. Co prawda projekty poziomów są oryginalne, tylko no po tylu grach to już jest ósma część. Do tego jeszcze były spin-offy, seria World, która była zwana po prostu Mega Man jeden, dwa, trzy, cztery, pięć w wersji zachodniej na Game Boya. Po prostu często czasami się mówi Mega Man na Game Boya, podczas gdy można byłoby na przykład mówić po prostu Mega Man World i byłoby wtedy od razu wiadomo, że mówimy tutaj o wersji na Game Boya. Musieli skomplikować poprzez usunięcie podtytułu. No cóż, spadłem na dolną ścieżkę, dlatego że trochę mi nie wychodziło huśtanie się jeden łańcuszek za drugim, używając broni Clownmana. No po prostu, no, ciężko się tym trafia, ciężko się tym celuje. Trzeba odpowiednio wycelować tak dosyć precyzyjnie, co raczej nie jest zbyt optymalne do wyskakiwania z jednego huśnięcia się na drugie.
A te huśtanie się jak Tarzan jest na tym poziomie dosyć często wykorzystywane. Na przykład tutaj nie mogę tego ominąć. Muszę tego użyć. Nie mam innego wyboru. No i niestety nie mam Rafa, którym mógłbym przelecieć. No cóż, to jest taki krok wstecz względem siódemki. Brak mi trochę Rafa w tej grze. Co prawda piłka dosyć dobrze rekompensuje brak Rush Coila, natomiast w ogóle nie rekompensuje Rush Jeta. Ani trochę. A ten haczyk jest tak bezczelnie ustawiony, że trzeba zeskoczyć i szybko złapać. <laughs> No jednak nie trzeba było, można było po prostu zeskoczyć. No ale cóż, to wystarczyło do tego, żeby mnie zestresować. Bo naprawdę, ciężko jest trafić te haczyki. Czy to na dole można przeciąć te kolce blokujące drogę? Chyba tak. Ale w sumie ja i tak chcę iść górną ścieżką. Po prostu chcę, bo coś czuję, że spotka mnie tam coś dobrego. Raczej to nie będzie nic irytującego, ani nic w tym rodzaju. Zobaczmy, co się znajduje za tymi drzwiami, wyglądające jak drzwi do bossa.
Nie pozwolę ci tu przejść, Megamanie.
Woodman, nadal pracujesz dla Wily'ego?
Tym razem cię pokonam. Dla doktora Willy'ego.
Nie walcz ze mną, Woodman. Nie ma szans na zwycięstwo.
Zróbmy to. Szykuj się, Megamanie.
Woodman ma dokładnie taką samą strategię jak w Mega Manie dwa. Dokładnie to samo. Robi tarczę z liści, wrzuca do góry oraz strzela, dając nam okazję do zaatakowania. Tylko różnica jest taka, że tym razem jego słabość wymaga zbliżenia się blisko. I najlepsze jest to, że tą bronią można się przebić przez jego tarczę, więc możemy po prostu stać sobie blisko i go atakować, przez co jest to znacznie łatwiejsze niż w dwójce. Ten boss nie jest dostępny w wersji na PlayStation, nie jest dostępny w Anniversary Collection, jest to boss ekskluzywny tylko i wyłącznie w wersji na Saturna, w której jest obowiązkowy, w przeciwieństwie do Cutmana. Cutman i Woodman to są takie dwie największe różnice pomiędzy wersjami, tak faktycznie wpływające na rozgrywkę. Poza tym jest jeszcze parę takich mniejszych detali. Na przykład wersja na Saturna jest czymś gorsza od wersji na PlayStation jeden. Poważnie, jest czymś gorsza, mianowicie kompresja filmików jest gorsza w wersji na Saturna. Podobnie z kompresją dźwięków. Nie jestem pewien czy wszystkich, ale z tego co czytam, to są dźwięki, które mają gorszą kompresję. Przynajmniej jeśli chodzi o głosy. Oprócz tego jest jeszcze parę takich kosmetycznych detali. Na przykład w pierwszym poziomie był taki moment, kiedy leciało dużo ptaków. W wersji na PlayStation jeden leciał tylko jeden. Nie mam pojęcia czemu. Może dlatego, że PlayStation jeden gorzej sobie radziło z dwuwymiarowymi grami niż Saturn? Bo Saturn był naprawdę nieźle przystosowany do dwuwymiarowych gier. Naprawdę.
Sega Saturn to był naprawdę dziwny sprzęt. Zazwyczaj w trójwymiarowej grafice używa się trójkątów. Dlaczego? No bo są najprostsze. Jest to najmniejsza liczba kątów, które są potrzebne do tego, żeby jakąś powierzchnię zrobić. Natomiast w Saturnie operowało się na czworokątach, przez co bardzo fajnie się operowało w grach dwa D, żeby zrobić sobie jakieś przekształcenie. Wtedy po prostu robimy taki czworokąt, robimy na tym czworokącie sprite i wtedy można sobie fajnie przekształcać. Natomiast trochę się to gorzej sprawdzało w grach trzy D. To był naprawdę problem Saturna i deweloperzy później mieli problem z portowaniem na inne platformy, z portowaniem z innych platform, które używały właśnie trójkątów. Ale właśnie tak jak mówiłem, jeśli chodzi o dwa D, to Saturn się sprawdzał świetnie. I w sumie to te czworokąty nadają Saturnowym trójwymiarowym modelom takiego pewnego charakterystycznego klimatu. Dlatego, że właśnie nie ma tych trójkątów. Przez to to wszystko wygląda tak specyficznie. Obecnie używanie czworokątów jest uznawane za po prostu dobrą praktyką w programach do robienia modeli trzy D, tylko jednak sprzęt współczesny cały czas operuje tylko i wyłącznie na trójkątach, przez co jest nieco większa swoboda. I przede wszystkim, jako że właściwie wszystkie karty graficzne teraz działają w podobny sposób, jest również pewna taka większa przenośność, czy łatwiej się robi porty niż kiedyś. Właściwie to teraz cały ten sprzęt to jest właściwie jedna wielka, wspólna rodzina produktów. Co prawda, oczywiście każdy sprzęt ma jakieś swoje wewnętrzne różnice, ale generalnie zasada działania mniej więcej ta sama. Model shaderów też podobny, co prawda jest rozwijany, ale jest rozwijany tak wspólnie dla wszystkich. Więc nie, teraz niezależnie od tego, czy Xbox, czy PlayStation, czy P C, no Switch może mieć trochę więcej wyćwianego, ale nie jestem pewien, bo akurat nie bardzo się orientuję w sprzęcie na Switcha. Więc podsumowując, <laughs> łatwiej się teraz robi porty niż kiedyś. Dobra, a teraz zmierzmy się z naszym następnym przeciwnikiem, następnym bossem, z następnym Robotmasterem, z Searchmanem.
Begin mission. Yes, sir.
Czyli walczymy z robotem z rozdwojeniem jaźni, ze skłonnościami do samookaleczenia się.
No.
Aż mi go szkoda. Czasami Searchman się chowa w krzakach i wtedy najlepiej jest spalić wszystkie po kolei. Jest to robot, który zachowuje się bardzo defensywnie, więc nie jest jakoś szczególnie trudno, żeby samemu nie oberwać, ale z drugiej strony większym problemem jest, żeby jego zaatakować, no bo chowa się, podskakuje wysoko, no i oczywiście trzeba uważać na to, żeby nie naskoczył na nas.
Chociaż jego ataki też obejmują dosyć szerokie pole z tymi rakietami, z tymi odbijającymi się czymś, tymi dyskami, czy co to tam było. Ale ma bardzo mało zdrowia. Tutaj naprawdę Robotmastery w tej grze dosyć szybko schodzą ze słabością. Do zobaczenia w następnej części zagrajmy w Mega Man osiem, w której w końcu zaatakujemy zamek doktora Wily'ego, bo to był już ostatni Robotmaster. Do zobaczenia w następnej części.